W pierwszym liście apostoła Pawła do Koryntian w dwunastym rozdziale kilka wersetów.
Dlatego oznajmiam wam, że nikt, przemawiając w Duchu Bożym, nie powie: niech Jezus będzie przeklęty. I nikt nie może rzec: Jezus jest Panem chyba tylko w Duchu Świętym. A różne są dary łaski, lecz Duch ten sam. I różne są posługi, lecz Pan ten sam. I różne są sposoby działania, lecz ten sam Bóg, który sprawia wszystko we wszystkich. A w każdym różnie przejawia się Duch ku wspólnemu pożytkowi. Albowiem jak ciało jest jedno, a członków ma wiele, ale wszystkie członki ciała, chociaż jest ich wiele, tworzą jedno ciało, tak i Chrystus. Bo, je, bo też w jednym duchu wszyscy zostaliśmy ochrzczeni w jedno ciało, czy to Żydzi, czy Grecy, czy to niewolnicy, czy wolni, i wszyscy zostaliśmy napojeni jednym duchem. Amen.
Amen. I wysłuchajmy Dziejów Apostolskich z drugiego rozdziału, pierwsze jedenaście wersetów, które mówią o zstąpieniu Ducha Świętego.
Kiedy nadszedł dzień Pięćdziesiątnicy, znajdowali się wszyscy razem na tym samym miejscu. Nagle powstał z nieba szum jakby wiejącego silnego wiatru i napełnił cały dom, w którym przebywali. Ukazały się im też języki jakby z ognia, które się rozdzieliły i na każdym z nich spoczął jeden. Wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i zaczęli mówić innymi językami, tak jak im Duch pozwalał mówić. Przebywali wtedy w Jeruzalem pobożni Żydzi ze wszystkich narodów pod niebem. Kiedy więc powstał ten szum, tłum zgromadził się i zdumiał, bo każdy słyszał, jak przemawiali w jego własnym języku. Byli zaskoczeni, dziwili się i pytali, czy ci wszyscy, którzy przemawiają, nie są Galilejczykami? Jak więc każdy z nas słyszy swoją mowę ojczystą? Partowie, Medowie, Elamici, mieszkańcy Mezopotamii, Judei, Kapadocji, Pontu, Azji, Frygii, Pamfilii, Egiptu, tych części Libii, które leżą blisko Cyryny, przybysze z Rzymu, Żydzi oraz prozelici, Kreteńczycy i Arabowie. Słyszymy ich, jak w naszych językach głoszą wielkie dzieła Boga. Amen.
Przed słuchaniem Ewangelii zaśpiewajmy hymn Pan blisko jest.
Pan blisko jest, oczekuj Go. Pan blisko jest, w serca moc. Pan blisko jest, oczekuj Go. Pan blisko jest, i serca moc.
I wsłuchajmy się w Ewangelię według słów świętego Jana z dwudziestego rozdziału.
A gdy nastał wieczór tego pierwszego dnia tygodnia i drzwi były zamknięte z powodu strachu przed Żydami, tam gdzie przebywali uczniowie, przyszedł Jezus. Stanął pośrodku i powiedział: pokój wam. Kiedy to powiedział, pokazał im ręce i bok. Uczniowie uradowali się, że zobaczyli Pana. Wtedy Jezus znowu do nich powiedział: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Gdy to oznajmił, tchnął na nich i powiedział: weźcie Ducha Świętego. Komu grzech odpuścicie, są mu odpuszczone, a komu zatrzymacie, są mu zatrzymane. Słowo Twoje jest pochodnią nogom moim i światłością ścieżkom moim. Amen.
Łaska Pana Jezusa, miłość Boga i społeczność Ducha Świętego niech będą z nami wszystkimi. Amen. Usiądź. Dzisiaj niedziela Zesłania Ducha Świętego. Warto sobie tak zatrzymać się na chwilę i zastanowić się, dlaczego to święto jest, po co jest tak wyszczególnione w kościelnym kalendarzu, jaki to ma sens. O Duchu Świętym wiemy, że jest jedną osobą z Trójcy Świętej, że Bóg jest w Trójcy jedyny. Teolodzy głowią się i spekulują, jak to może wyglądać, jakie są relacje, jak rozumieć Trójcę Świętą. My na ten temat nie chcę, żebyśmy się teraz nad tym zastanawiali. Przede wszystkim chciałbym, żebyśmy zwrócili uwagę na ten odnośnie Ducha Świętego, który przejawia się w działaniu. Bo tak to jest z Bogiem, tak Bóg objawia się w Piśmie Świętym, że przede wszystkim objawia się nie jako definicja, nie jako ten, który, którego trzeba opisać, ale przede wszystkim zawsze jako ten, który działa, jako ten, który jest aktywny, przychodzi do człowieka, coś mu daje, coś z człowiekiem robi i z człowiekiem jest w więzi. I tak samo jest z Duchem Świętym.
I czas Ducha Świętego, czyli mówiąc tak teologicznie, początek Kościoła, to jest właśnie okres, kiedy Chrystus wstępuje do nieba, tak jak to było w minioną niedzielę wspominaliśmy. Później przychodzi Duch Święty, Duch Święty, który daje początek Kościołowi i Duch Święty, który zmienia bardzo wiele, jeżeli chodzi o chrześcijaństwo, o, o każdego z nas, o naśladowców Chrystusa. Bo tak jak kiedyś Bóg był zawsze jakby obok nas, tak jak też przejawiał się przez Chrystusa, który był wśród uczniów, był niejako obok nich, przy nich, a Duch Święty jest w nas. To jest to niezwykłe, że kiedyś Bóg jest, był obok, a teraz Bóg jest w nas. Jezus w Ewangelii kiedyś mówi takie, wypowiedział kiedyś takie słowa, że przyszedłem ogień rzucić na ziemię i pragnę, aby ten ogień płonął. Więc pragnienie Jezusa, pragnienie Boga to to, aby ten Duch Święty rozpalał, aby zmieniał serca wszystkich tych, którzy chcą być z Bogiem. I zobaczcie, dzisiaj czytaliśmy fragment Dziejów Apostolskich, który przedstawia nam, jak to wydarzenie mogło, jak to wydarzenie wyglądało. Jezus wstąpił do nieba i uczniowie, którzy byli cały czas z Nim, zgromadzili się razem z innymi uczennicami na strychu jednego z domów. I teraz zapytacie, dlaczego wszyscy siedzą razem na tym strychu zgromadzeni? I moi drodzy, siedzą dlatego, bo się boją. Są pełni strachu, co teraz będzie. Bo jak pełni strachu byli wtedy, kiedy Jezus umarł na krzyżu i nie wiadomo było, co będzie z nimi, czy zaraz nie przyjdą e, Rzymianie i żołnierze świątynni po nich, żeby tak samo ich się pozbyć. I później Chrystus do nich przyszedł, tchnął w nich nadzieję, byli pewni, że Bóg jest, że to, co wszystko mówił Chrystus o zmartwychwstaniu i tak dalej, że to stało się faktem. Byli pełni pasji, energii. No ale później Chrystus wstępuje do nieba i znowu są sami. I są bardzo przestraszeni, bo nie wiedzą, co mają robić. I po jakimś czasie, gdy tak właśnie gromadzą się w tej sali, modlą się, dzieje się coś niezwykłego, pojawia się szum i jak czytamy w Dziejach Apostolskich, na każdym z nich wstępuje ogień, płomień ognia, jako znak Ducha Świętego.
i zostają napełnieni Duchem Świętym. I to jest rzecz niezwykła, która ich zmienia, która powoduje, że w ten strach, który był w ich sercach, teraz wstępuje odwaga i pokój. I po tym dzieje się coś niezwykłego. Oni, którzy byli zgromadzeni w tym strychu, zamknięci, zaryglowani, pełni strachu, obawy o to, co będzie, teraz otwierają drzwi i wychodzą na zewnątrz. Wychodzą na zewnątrz, aby mówić o Chrystusie, o tym, kim jest, co zrobił dla nich, co zrobił dla wszystkich ludzi. I robią to bez lęku i bez obawy. To jest to, co dał im Duch Święty. I moi drodzy, jak czytamy tą historię z Dziejów Apostolskich, to jest tam kilka rzeczy niezwykłych i ważnych, które pokazują właśnie to działanie Ducha Świętego. Jedną taką ważną prawdą jest, że zobaczcie, w opisie właśnie Pięćdziesiątnicy jest wyraźnie podkreślone, że tym pierwszym darem Ducha Świętego jest, można powiedzieć, dar zrozumienia, dar mądrości czy dar języków. Bo zobaczcie, przybyli różni ludzie z różnych plemion, narodów, języków, różnych kultur, różnych typów mentalności i wszyscy rozumieją, co uczniowie i uczennice im mówią o Chrystusie. I widzimy w tekście, że ten dar Ducha Świętego właśnie został dany Kościołowi, moi drodzy, jako misja i zadanie. Kościół ma być takim miejscem, gdzie Ewangelia o Jezusie Chrystusie ma być tak wypowiadana i tak pokazywana życiem, by była zrozumiała dla ludzi wszystkich narodów, ludzi wszystkich kultur, dla ludzi wszystkich pokoleń. I co warte podkreślenia, co myślę, że jest też kluczowe, nie jest to zadanie tylko dla pastorów, kaznodziejów, katechetów, ale jest to zadanie dla każdego. Każdy, kto naśladuje Chrystusa, kto żyje z Chrystusem, jest wezwany do tego, aby swoją wiarę też manifestować, pokazywać innym, kim Bóg jest. Jak to zresztą Chrystus kiedyś powiedział w Ewangelii, że my jesteśmy solą i światłem dla świata. To jest nasza odpowiedzialność. I można śmiało powiedzieć, że tak naprawdę każdy z nas, ty i ja, jesteśmy takimi, powiedziałbym, tłumaczami Pisma, tłumaczami Chrystusa. Każdy z nas interpretuje chrześcijańską wiarę i to nie tylko przez to, jak mówimy, ale przede wszystkim przez to, jak żyjemy, co robimy, jakie czyny pełnimy wobec innych. I to, co promieniuje z naszego serca, z naszej twarzy.
I dla wielu ludzi też, moi drodzy, będzie tak, że to my jesteśmy może tą jedyną Ewangelią, tą solą, światłem, o jakiej właśnie uczy nas Jezus Chrystus. I może właśnie my jesteśmy tymi jedynymi, którzy mogą pokazać innym Boga. Bo na przykład ktoś nie chodzi do kościoła, ktoś po różnych wiadomościach, historiach obraził się na Kościół, może na Boga, bo Pisma nie chce czytać. Ale jeżeli wiedzą, że ty, ja jesteśmy chrześcijanami, jesteśmy tymi, którzy naśladują Chrystusa, żyją z Chrystusem i nas obserwują, wtedy uczą się od nas o Bogu. I to jest właśnie najważniejsze. I od tego rozpoczyna się ewangelizacja. I to jest dzieło Ducha Świętego. Zobaczcie, Duch Święty wstąpił w uczniów i ci uczniowie pełni wiary, optymizmu, mądrości wyszli do innych, by pokazać im Chrystusa. I to Duch Święty daje nam. Ale Dzieje Apostolskie to niezwykła księga, więc zachęcam też do tego, żeby ją czytać i czytać ją można pod różnym kątem, ale też warto ją czytać jako księgę Ducha Świętego, mówiącą o tym, jak chrześcijaństwo się rozwija, jak zdobywa nowe tereny, jak to wszystko się wydarza. Bo chrześcijaństwo, jak czytałem w tych dziejach apostolskich, trafia z przesłaniem właśnie do ludzi różnych kultur. I księga ta, moi drodzy, pokazuje, że Ewangelia, ta Ewangelia o Jezusie Chrystusie jest uniwersalną odpowiedzią na potrzeby sensu, spełnienia, poznania Boga każdego człowieka. Ewangelia jest tym czymś uniwersalnym, czymś, co jest dla każdego. I w dziejach apostolskich, jak je będziemy czytać, to przebrzmiewają tam takie, można wysłyszeć pytania, gdzie jest Bóg? Gdzie i jak jest obecny? Te pytania, które może dla nas nie są już takie chwytliwe, może ważne, choć można by tu też się nad tym zastanowić, ale dla ludzi w tamtym kontekście były one niezwykłe, bo religijność skupiała się wtedy wokół świątyni. Świątyni czy świątyń. I właśnie w dziejach apostolskich te pytania brzmią zawsze jakby trochę w konflikcie do świątyni. Do świątyni w Jerozolimie czy do różnych świątyń pogańskich. I dlaczego akurat w W, jakby w polemice do świątyni wybrzmiewają te pytania. Moi, moi drodzy, dlatego, bo zobaczcie, kapłani, którzy funkcjonowali w świątyni, którzy funkcjonują w tych różnych świątyniach, funkcjonowali, zresztą do dzisiaj pewnie jest podobnie, skupiali się w świątyni i też jakby można powiedzieć chcieli mieć Boga na własność. Boga, którego w tej świątyni umieszczali i co najważniejsze, do tej świątyni, oczywiście jak ktoś chciał przeżywać i doświadczyć Boga, spotkać się z Bogiem, to musiał przejść przez, można by powiedzieć, takie posterunki kapłańskie. Kapłani decydowali, kto, czy jak, czy, żeby spełniał określone warunki, był w określonej kondycji moralnej i tak dalej, i tak dalej, że taki może przystąpić do świątyni i spotkać się z Bogiem. To była rola kapłanów, strażników ortodoksji, którzy pilnowali, kto może, a kto nie może przyjść do Boga. Zresztą, jak pomyślicie, to pewnie dzisiaj znajdziemy całą masę podobnych ludzi, którzy tak rozumieją swoje, swoje bycie jakby reprezentantem Boga, żeby właśnie stawiać ludziom warunki, które należy spełnić, aby przystąpić do Boga. I tak było z tymi kapłanami w świątyni. Kapłanami, którzy, jak mówiłem, pilnowali tej ortodoksji. I Duch Święty w Dziejach Apostolskich, jak czytamy, zupełnie nic sobie nie robi z tych, powiedziałbym, takich centrów, które chciały Boga zawłaszczyć. Wyłamuje te mury i robi coś zupełnie innego. Łamie monopol kapłanów, łamie monopol tych wszystkich myślących przeszłością ortodoksów. Pokazuje, że Bóg jest inny, że Boga nie da się zamknąć w jakieś mury, w jakieś wyobrażenia, definicje, w jakąś doktrynę, że On jest zawsze większy, że jest zupełnie inny. Jak jest taki piękny werset z Pisma, który zawsze, który bardzo mi się podoba, gdzie Duch Pański, tam wolność. W Dziejach Apostolskich Duch Święty jest pokazany jako ten, który jest przede wszystkim we wspólnocie, jest między ludźmi. Jako ten, który znosi wszelką hierarchię, u którego nie ma, że ktoś jest bliżej Boga, a ktoś jest dalej.
Bo nie tak myśli, bo nie tak przejawia się Duch Święty. Wspólnota, o której też czytaliśmy w liście apostoła Pawła do Koryntian, to jest ciało. Czyli, że tak jak mamy swoje ciała, to przecież wiemy, że każda część tego ciała jest nam potrzebna. Że nie ma, że ręka czy noga jest gorsza od, nie wiem, głowy, brzucha i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy potrzebujemy nawzajem siebie i tak się przejawia Duch Święty, który daje swoje dary po to, aby wspólnota była wzajemnie ze sobą i razem na siebie wpływała i się budowała. To jest właśnie niezwykłe, że już nie ma hierarchii, już nie ma tych, którzy są ważniejsi i mniej ważni. Wszyscy są istotni. Zobaczcie też, w wydarzeniu zesłania Ducha Świętego słychać też echa z tej znanej historii ze Starego Testamentu związaną z wieżą Babel, czyli gdzie Bóg rozproszył ludzi, którzy budowali wielką wieżę, bo chcieli być jak Bóg, pomieszał ich języki i ludzie zaprzestali budowy. A tutaj widzimy Ducha Świętego, który jakby jedna różnorodność, który przez te wszystkie języki, kultury, Duch Święty jest tym, który właśnie uczy, że w wielości, w różnorodności jest możliwe pojednanie, współpraca, porozumienie, zrozumienie. To jest, moi drodzy, niezwykłe. To jest też dar tak właśnie tego Ducha Świętego dla Kościoła, dla wspólnoty, że jesteśmy różnorodni, różnimy się od siebie, możemy czasem się trochę nie lubić i tak dalej, i tak dalej, ale możemy razem robić rzeczy ważne, dobre, e, okazywać innym miłość, bo tego uczy nas właśnie Bóg i tego, i taką siłę daje nam też Duch Święty, który jedna w różnorodności, ale który nie unifikuje wszystko, nie robi tak, że wszyscy ludzie są tacy sami, identyczni. Zachowuje różnice po to, abyśmy mogli właśnie razem się ubogacać nawzajem. To jest, myślę, niezwykłe i wielkie i to jest też bogactwo Ewangelii. Tym, moi drodzy, też takim szczególnym miejscem, gdzie realizuje się to pojednanie w różnorodności, ma być też, jak już tu wspominałem, Kościół, wspólnota. Kościół, który ma mieć twarz przyjaciela, twarz bliskiej osoby, dobrego znajomego, brata i siostry. I w Kościele, jak już tutaj nieraz mogliśmy słyszeć, chodzi zawsze o wspólnotę, a nie o instytucje.
Bóg, moi drodzy, i tego też uczymy się dzisiaj, czytając tą historię, że Bóg przejawia się, objawia się przede wszystkim między ludźmi. I to jest to pierwsze takie, jakbym powiedział, takie miejsce źródłowe, gdzie można doświadczać Boga. On jest zawsze pomiędzy nami, pomiędzy tobą a innym człowiekiem, pomiędzy tobą a twoim bratem i twoim siostrą w Chrystusie. Tak się przejawia, tak się pojawia i tak chce przychodzić do nas. I Duch Święty też kształtuje nasz charakter, zmienia nasze serca. I to jest obietnica Ewangelii. Tak jak w przypadku uczniów, uczennic Chrystusa, którzy ze strachu i lęku mogli wyjść do odwagi, mądrości, miłości, to tak samo jest dar dla nas. I to jest obietnica, że Bóg może to samo zrobić w nas, może nas zmienić. A owocem Ducha jest miłość, pokój, radość, cierpliwość, skromność, wstrzemięźliwość. To jest dar Ducha dla nas. Dlatego wierzmy, polegajmy na obietnicy Boga, na obietnicy Chrystusa, który tego Ducha nam daje, który może zmienić nasze serce i nasze życie. I tego życzę i sobie, i wam, naszej wspólnocie, by była takim dobrym miejscem dla wszystkich innych. Amen. Powstańmy i przyjmijmy Boże życzenie pokoju. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, strzec będzie serc naszych i myśli naszych w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Amen.